Buenos días a todos. Jest niedziela, dwudziestego piątego lipca. Uroczystość świętego Jakuba Apostoła, głównego patrona Hiszpanii, a ja jestem na Praza do Obradoiro, czyli na placu przed katedrą Santiago de Compostela, która jest za mną. E, jest niesamowite, że w taki dzień, najważniejszy dzień w ciągu roku tutaj, nie ma ludzi. Tylko z jednego powodu, jest godzina ósma rano, widać to po moich oczach. Ludzie odsypiają wczorajsze świętowanie, bo siedzieli dosyć długo. Ja już się kładłem spać, a za oknem jeszcze były krzyki, tańce, śpiewy, wszystko, co się da wyobrazić. Ta fiesta ku czci świętego Jakuba w Roku Świętym nie jest łatwa. Dużo jest tutaj komplikacji. Taka najważniejsza to oczywiście COVID i ta sytuacja, że ludzie chcą wejść do katedry na mszę świętą dla pielgrzymów i nie mogą, bo są limity. Wpuszczają bardzo mało z tych chętnych, którzy chcą wejść. Także kończy się tak, że msza święta się zaczyna, a na zewnątrz zostaje ogromna kolejka ludzi, którzy stoją przed zamkniętymi drzwiami, nic nie słyszą, nic nie widzą i, i tak czekają, że to jest na pewno smutne. Drugą smutną rzeczą, którą tutaj można zobaczyć, to tłumy ludzi, którzy w ogóle nie są zainteresowani tym, żeby wejść do tej katedry, tylko bardziej, żeby poświętować po hiszpańsku, czyli posiedzieć, pojeść, popić. I oni tutaj siedzą dookoła i, i świętują. Dla Hiszpanów każda okazja jest dobra, żeby była fiesta. Także mnóstwo ludzi młodych, niekoniecznie chcących uczcić Jakuba Apostoła, tylko właśnie poświętować. Trzecia trudność to jest zdecydowanie pogoda, którą Jakub nam załatwił na swoje święto. Od piątku tutaj regularnie pada dosyć mocno. Także jeszcze te ostatnie dwadzieścia kilka kilometrów ja już szedłem w deszczu. No i wczoraj też cały dzień praktycznie tak co chwilę padało. Widocznie Jakub chce zlać na nas swoje błogosławieństwo w tej postaci, w postaci deszczu. Podobno jutro czy pojutrze ma się już ta pogoda tutaj poprawić. I dzisiaj jedno słowo a propos cyklu Świętego Spotkałem, właśnie o Jakubie. Wiecie już o nim bardzo dużo, bo ksiądz profesor Łabuda napisał o nim sporo na naszej stronie.
Więc tylko, tylko takie jedno zdanie. Spróbuję coś złożyć, bo jestem jeszcze zaspany. Jakub to taka postać, która była w takiej złotej trójce Jezusa, czyli właśnie Piotr, Jan i Jakub. To była ta trójka, którą Jezus zabierał w bardzo ważne miejsca, między innymi na górę Tabor i do Ogrodu Oliwnego. Z dwunastu apostołów wybierał tę trójkę, żeby byli przy nim. I brał ich po to, żeby dać im siłę do zadań, które ich czekały, bardzo trudnych zadań. Im bliżej się jest Jezusa, tym bardziej trzeba być gotowym na to, że trudniejsze zadania nas czekają. Dlatego Jezus zaprasza do bliskości ze sobą, tak jak zaprosił Jakuba, po to, żebyśmy nabierali siły, bo na pewno czekają nas trudne zadania. Jakub to jest pierwszy apostoł, który zginął yy, śmiercią męczeńską z tych dwunastu. Ja się do dzisiaj zastanawiam, jak on to zrobił, że yy, zdążył tutaj przyjechać, ewangelizować te ludy zamieszkujące Półwysep Iberyjski, a potem jeszcze wrócić i, i zginąć jako pierwszy z apostołów. No, kiedyś się dowiemy, jak to było. Natomiast to, że właśnie zginął jako pierwszy, to, że jako pierwszy był gotowy na męczeństwo, to pokazuje, że on w ciągu swojego życia zrozumiał, że bycie blisko Jezusa to nie są zaszczyty, to nie jest właśnie to siedzenie po prawej czy lewej jego stronie i, i odbieranie chwały, tylko to jest niesienie krzyża, to jest niesienie trudów, tak jak Jezus to robił w czasie swojego ziemskiego życia. Dopiero potem będzie chwała. Także niech nas święty Jakub tego dzisiaj uczy. Ja teraz y, czekam, katedra się właśnie otwiera o godzinie ósmej. Oczywiście to wejście główne, ojejku, tu, ono jest zawsze zamknięte, e, więc próżno tutaj czekać, że, że ktoś otworzy. Wchodzi się z boku i tam już jest dosyć spora kolejka. O ósmej jest pierwsza msza święta, natomiast ja czekam na mszę świętą dla pielgrzymów o dziewiątej trzydzieści. Dzisiaj o dziesiątej trzydzieści będzie ta główna msza święta, ma być arcybiskup Santiago, ma być król Hiszpanii. Na tę mszę świętą nikt nie jest wpuszczany, ani księża, ani pielgrzymi, tylko ludzie zaproszeni z rezerwacjami, także musimy się tutaj wybrać trochę wcześniej. Pozdrawiam serdecznie z Santiago, w święto, w uroczystość świętego Jakuba. Do dobrej niedzieli życzę i z Bogiem.